I choć dość późno został sprowadzony do naszego kraju, bo dopiero prawie w XVII wieku i nie od razu trafił na salony, to jednak dość szybko okazało się, że robiona z ziemniaka bardzo prosta potrawa cieszy się wyjątkowym smakiem. My nie mamy wątpliwości, że dziś w Milówce króluje placek ziemniaczany. Bohaterem dzisiejszego wydarzenia bezapelacyjnie jest placek ziemniaczany, a jak każde święto wymaga właściwej oprawy. I to właśnie mamy w Milówce.
Cieszę się, że pogoda jak na razie dopisuje i że mieszkańcy również odpowiedzieli na zaproszenie i nie tylko mieszkańcy, bo również goście, którzy w tych dniach przebywają na wypoczynku w Milówce. No i bawimy się. 3 tygodnie temu mieliśmy Dni Milówki. Postanowiliśmy na przełomie 2 miesięcy wakacyjnych zorganizować imprezę. Rok temu po raz pierwszy zorganizowaliśmy Święto Placka Ziemniaczanego. W tym roku nazwaliśmy ją Polsko-czeskie Smakołyki. Mamy gości z czeskiego Milikowa, są nasi mieszkańcy, są zespoły regionalne, które tutaj dzisiaj się prezentują u nas na scenie. Gwiazdą wieczoru jest zespół The Postman, a po zespole The Postman będą tancerze ognia z Teatru Ognia Tesseracta. Także myślę, że ten wieczór będzie należał do bardzo miłych i przyjemnych i na długo zapadnie w naszej pamięci.
Mnóstwo pracy wymaga przygotowanie tych placków ziemniaczanych. Mnóstwo osób jest zaangażowanych w to, aby ta kolejka została dzisiaj nakarmiona.
I opanowana. Nie wiem, czy się uda, ale tak, owszem, dużo osób jest zaangażowanych. Mamy 3 stoiska. W sumie.
Zaczynamy od tego, po kolei.
Okej, dobra, więc tutaj tyły tak zwane. Jest to bardzo ważna praca, bardzo odpowiedzialna, bardzo trzeba mieć dużo siły, żeby to wszystko opanować, ale ogólnie tak, zdecydowanie mężczyźni są tutaj potrzebni.
Dlatego jest z nami mężczyzna.
No jest tutaj 3 osoby, to jest takie minimum, żeby to opanowały i żeby temu dały radę. Co prawda mamy nie ręczne, ale maszynowe tarcie ziemniaków, ale do tego tak samo trzeba siły męskiej, a reszta osób jest po prostu przy piecu.
Kolejne stanowisko, przy którym jesteśmy w tej chwili. Tutaj trwa etap już smażenia placków. Stoimy tutaj tylko chwilę i ja wiem, że tu jest naprawdę bardzo, bardzo gorąco, a te panie stoją tutaj cały czas po to, żeby ta cała kolejka, która jest za nami, została nakarmiona.
Oczywiście, że tak. Tak, widzimy, ludzie cierpliwie czekają, bo są takie pyszne placki, to tylko u nas. Nasze Hulajnikowskie, oczywiście koło gospodyń wiejskich pomaga nam z Lalik. Także mamy dwa stanowiska nasze i teraz akurat nakładamy tutaj placki, przewracamy i od razu wydajemy.
Placki ziemniaczane w Milówce chyba mają wyjątkowy smak. Jak tym razem?
No są przepyszne. No przepyszne, no nie wiem, co ja mam powiedzieć, no. W domu też robię i no nie to samo, nie to samo.
Ale to chyba nie to samo. Skąd państwo przyjechali do Milówki?
No koło Żywca.
Specjalnie Państwo przyjechali na święto placka ziemniaczanego?
Specjalnie, specjalnie.
Za chwilę zespół z lat 60. rozgrzeje publiczność, ale tak naprawdę jak się dzisiaj bawi Milówka?
Znaczy ja mam wrażenie, że dobrze, takie mam wrażenie, bo przecież dzisiaj oprócz tego, że jest piękna pogoda, jest mnóstwo ludzi, bo ten teren tak w sumie można powiedzieć, że jest bardzo duży i te 2000 ludzi wcale nie widać, że jest, a to będziemy wiedzieli po policzeniu tak naprawdę tych placków ziemniaczanych, które tam się rozdaje, te 2000. Myślę, że to spotkanie, bo to generalnie chodzi o tradycję i tą czeską, i tą naszą żywiecką. No generalnie każdy tutaj, ta część gminy ma jakby inną tradycję. Tu w Milówce jest to troszeczkę inaczej. 3, 4 kapele góralskie, dwa zespoły, nawet nie regionalne, folklorystyczne. No i oczywiście lata 60., czyli The Postman, garnitury, model 64, Beatlesówki, świetnie odszyte garnitury, włosy ułożone odpowiednią klasa, muzyka, niestylizowane instrumenty, tylko repliki. Także to jest tutaj naprawdę z mojego punktu widzenia, no to jest świetny zespół na tą godzinę i na to miejsce.
Z Milówki Ewa Jeremicz, Beskid Live.